Witamy na epickiej bitwie raperskiej stulecia.
Nie, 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 nie. Czekaj, co? Jestem upośledzony? Samolot, uwaga, to, to jest kurwa mocna przekmina. Rozszyfrowuję ten skrót. Ishak pobił men... Przysięgam, jeżeli to jest kurwa to hasło, no to niestety. Wzywam Marylę Rodowicz i chuj. Nie! Nie! Ja pierdolę, co to kurwa jest? Skoro Maryja mogła urodzić w stajni, to ty dasz radę w kawalerce. Ja pierdolę.
Zakopane, jak się bawicie?
Ja jestem Nervarien. Dzień dobry. Dzień dobry. Ja jestem Nervarien.
Dzień dobry, ja jestem przedstawicielem nowej partii żyrardowsko-siedleckiej. Nietypowe połączenie, tak wiem, jednak co nas nie poróżni, to nas wzmocni. Może na początku przedstawimy tutaj spot wyborczy jednego z naszych kandydatów. Mam nadzieję, że dźwięk jest niezły, bo jestem na home office. Niestety panuje epidemia. Co do tego przejdziemy za chwilę, tak? Oczywiście tutaj trzeba wyglądać, tak, dlatego ubrałem się w adekwatny sposób. Mikrofon. Muszę sprawdzić swój mikrofon, żeby wiedzieć, czy, czy będzie mnie słychać, bo coś się zepsuło i
Nie było mnie słychać, to powtórzę jeszcze raz.
jak mawiał klasyk. Po przerw przerwa techniczna, wiadomo jak to było. Tutaj opozycja zagłosowała nad przerwą YouTube. Oczywiście obejrzymy sobie spocik tutaj.
Moje miasto to Białystok, a moje życie to Białystok.
Krzysztof Kononowicz.
Brawo.
Nazywam się Kononowicz Krzysztof. Urodziłem się dnia dwudziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku w Kętrzynie, województwo olsztyńskie. Chcę zrobić dla naszego miasta Białegostoku następujące rzeczy. Zlikwidować całkowicie dla młodzieży alkohol, papierosy i narkotyki.
Bardzo dobrze, świeże powietrze też powinniśmy zlikwidować, oczywiście tak.
Otworzyć zakłady miejsca pracy dla młodzieży i dla ludzi. Tak.
Oczywiście, zakład pracy dla młodzieży już od pięciu lat, także gratuluję, tak, bardzo dobry pomysł. Oczywiście tutaj emerytury powoli mogą się kończyć, ponieważ y, społeczeństwo się starzeje, więc zaczynamy już pracę od piątego roku życia. Brawo, brawo.
Usprawnić nasze mieście w całym, na całym Podlasiu. Żeby nie było bandyctwa, żeby nie było złodziejstwa, żeby nie było niczego.
Białegostoku też nie będzie, zlikwidujemy całe miasto, ale wtedy zapytacie, po co ta komunikacja miejska, tak? No ktoś musi ich tych ludzi wywieźć, tak? Więc y, wszystko y, z Białegostoku trafi do Radomia, także tak, gratulujemy. Gratulujemy nowych osiedlańców, brawo, brawo. Podzielimy Polskę na palących i niepalących, tak?
Moje miasto to Białystok,
Nie palący na Ukrainie. <laughs> Dobra. Tak, także tak przedstawia się pierwszy spot. Mamy jeszcze dwa, o dziwo, więc yy, strzeżcie się. Będą, będzie on pokazywany później z, z naszym programem. A co do programu, to przejdziemy właśnie do realizacji. Kurwa, moje uszy. Arizonę oczywiście usuwamy, bo to nie jest płatna promocja. Nie ma żadnego zakolaka? No jak? Ty, no żadnego zakolaka nie ma. To jest ten Męcien, tak? Ten z Chin. Okej. Dobra, na razie pomyślimy nad tym. Zacolak. Ja pierdolę, genialne. Szanuj kobietę, szanuj L G B T. <laughs> Duże to może być? O kurwa. No <laughs> idealnie. Dobra, samolot. Samolot, uwaga, to, to jest kurwa mocna przekmina. Dobra, uwaga. Rozszyfrowuję ten skrót. Ishak pobił Menela <laughs> i nie poniósł żadnych konsekwencji. S A oczywiście. A samolot, bo spierdolił do Rumunii. No i pasuje. Oho. Yy. <laughs>
Boże, co was tak jebie?
No co? Szczery jest. Za głupota, Jezu.
Taka kremóweczka to doprawdy wyborny deser, warty użycia w starciu z trudnym przeciwnikiem, okrutnikiem, można by rzec.
Okrutnik. Czy można jedzeniem wielbić Boga?
A można jak najbardziej. Jeszcze jak.
Czy zbij papieżaka? <laughs> Jezu. Dlaczego? Pewnie od bezdomnego. O, jeszcze tęczowa. Uuu.
Niech Bóg wam wybaczy, bo ja nie zamierzam.
Yes.
Nikt wam w to nie uwierzy. Żegnajcie.
No w sumie.
Bip, dziękuję, przeprowadzam analizę. O tak, przepyszne. Tak, płacz na mnie, płacz bardziej. Wiesz, że to lubię, bip, bip. Jeszcze trochę, kochanie, nie przestawaj.
<laughs> Co jest?
Analiza zakończona sukcesem. Miłej podróży.
Zaraz co?
Jakiej kurwa podróży? Nie. <laughs> Nie! Nie! Kurwa. <laughs> Kurwa, nie wiem, który teraz. Ten. Nie! <laughs> Ja pierdolę, jestem pośledzony. Jestem debilem, jestem zjebem. Tak! <laughs> Ja pierdolę, no.
Coś mi mówi, że chyba popełniliśmy największy błąd w naszym życiu.
<laughs> Ja pierdolę. A ja się zastanawiam, co to jest M L.
Witam Zakopane! Jak się bawi? Zaraz, zaraz, co to jest? Tu dzisiaj mamy. To śmie przyzywać mnie przed świętą datą.
E, pani Mariolu, moja mama jest wielką fanką.
Ty gówniarzu, zdajesz sobie sprawę, coś narobił? Samo balsamowanie będzie trwało dobry miesiąc, a potem wsadzanie do sarkofagu. A, nie daruję. Szykuj się do walki, zaraz ci zrobię z dupy saską kępę.
Hasło, jak przystało na partię z dykty, przyklejone na żółtej karteczce do monitora w recepcji. Tylko nie myśl nad nim za długo, bo cię jeszcze rozboli głowa.
Okej. No osiem, wiadomo, tak? Oj.
Nie ma opcji, że ktoś z konfy dałby radę rozwiązać tak skomplikowane równanie.
Oj. Oj. Oj.
Może trzeba podejść do tego hasła bardziej dosłownie?
No jak? Czekaj, co? Jestem upośledzony?
Nie ma opcji, że ktoś z konfy...
No jak? Zero.
Nie ma opcji, że ktoś z konfy dałby radę rozwiązać tak skomplikowane równanie.
No co jest, kurwa?
Może nie?
Dobra, dobra, czyli tak. <laughs> No ale nie, no jak? Pewnie wszystko po kolei trzeba. A po dwa, dwa, dwa wpisać, kurwa? No nie, dobra. Przysięgam, jeżeli to jest kurwa to hasło. No kurwa, cicho. No co jest?
Ja pierdolę, no.
Skubaniec otoczył się armią praktykantów.
Ja pierdolę.
Chyba obiecał im płatny staż za ochronę, bo są jacyś dziwnie zmotywowani.
No to niestety. Wzywam Marylę Rodowicz i chuj. Niech się dzieje.
Już czas.
Jest. Jest i ona.
Zakopane, jak się bawicie? Dziękuję, dziękuję, wspaniała publiczność. Ale na mnie już pora, wypatrujcie mnie za rok.
Jest.
Czyli plotki się potwierdziły. Mentzen jednak jest robotem.
I to nie jednym, są ich tu setki. Pewnie dlatego mógł jechać tyle wsi podczas jednej kampanii prezydenckiej.
Kurwa. Ja pierdolę, co to kurwa jest? Skoro Maryja mogła urodzić w stajni, to ty dasz radę w kawalerce. Ja pierdolę.
Dziecko to nie spam dla mailu, nie ma przycisku usuń. Yo, yo, yo. Spróbuj gazowanej wody święconej, wyczesana opcja na orzeźwienie podczas oazy. Czego to ludzie nie wymyślą?
Woda święcona zero. Energetyk.
Chwalony. To ten, koleżanka z kółka różańcowego niedawno opowiadała mi, że znajomy kuzyna jej chrześnicy się zaszczepił na polio i potem umarł. Po dwudziestu latach. Co prawda się utopił, ale dalej mam pewne wątpliwości. Co pan na to? Halo? Szczęść Boże. Wnuk mi mówił, że w szkole ich uczą, że kobieta nie musi zajmować się domem. To ja się pytam się, samo się posprząta i pogotuje?
Jak to kurwa skandal.
Już się im za przeproszeniem w domach poprzewracało.
Skandal.
Halo? Szczęść Boże! Mój wnuczek był w zeszły piątek na spowiedzi świętej i zupełnie przypadkowo podsłuchałam, jak mu wikariusz w konfesjonale mówił coś o jakiejś masturbacji. Co to właściwie jest, jakaś modlitwa?
Pani lepiej przejrzy komputer synka, a jeśli nie daj Boże klawiatura się klei, to niech pani wie, że się już nim diabeł interesuje.
Nie no dobra.
Moja ulubiona to ta, gdy Pan Jezus upada, bo przypominam sobie wtedy sytuację, kiedy pijany Rodzyn upadł i sobie głupi ryj rozwalił.
Może mi przekazać policją, niech będzie straszył mnie, doktora nauk. Jak go kiedyś spotkam na ulicy, to mu nogi z dupy po... Pipi licznikiem powyrywam.
Dobrze, dziękujemy.
Koniec z komunistycznym, P Z P R-owskim karłem, który się przefarbował na S P P. Niech żyje wolna Polska precz z komuną!
Dobra, że to jest tyle kurwa takich głupich nawiązań.
Halo? Cześć Boże. Trzy słowa do ojca prowadzącego. Ci w p.
A?
Dziękuję serdecznie, ale na przyjemności będzie czas po edycji.
O, widzę, że się pan ładnie przedstawił przed słuchaczami, milionom słuchaczy.
No i gituwa.
Dobra, muszę to pokazać, kurwa, mnie pojebie za chwilę.
Halo? Halo?
No słucham.
No cześć, ja słucham. Jakie hasło?
Yy, chuj ci w cycę.
No, bardzo bym chciała, ale na przyjemności po programie. Panie, panowie, siedemset złotych.
Szczęść Boże.
Oj, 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 spot się odpalił. Dobra, to może akurat spot sobie przejrzymy, tak? No i co?
Prezydent nigdy nie zrezygnuje z finansowania partii z budżetu. Wyślę Polaków na wojnę ukraińską. Będę zabiegał o socjalizm, o broń jądrową w Izraelu. Doprowadzę do eksperymentów na narodzie. Przejdź na...
Co byś zrobił?
Co byś zrobił w takim przypadku? Co byś zrobił?
Witaj w konfesjonale V I P, szanowny grzeszniku. Ze mną twoja spowiedź będzie niezapomnianą przygodą. Najpierw najważniejsze, jaką kwotą wsparłeś ostatnio finansowo świętą antenę Radia Rydzyja?
sześćset sześćdziesiąt sześć.
U, słabiutko.
Aha.
A potem będzie się chciało do nieba, nie? A święty Piotr wtedy powie, ha ha ha, co ja kupię za te grosze? Trzeba się poprawić.
Jak?
Przejdźmy do rzeczy. Z jakim najcięższym grzechem przychodzisz dziś do mnie?
Pobiłem Menela i spierdoliłem do Rumunii.
Przecież to nawet nie jest grzech.
Aha.
Chyba. Dobra, nie za...
Raz, a daj bucha.
Nie.
Serio?
Not like this.
Jest Ale?
Sram na Evro... O, nie mam srania, dobra, no nieważne. Nie mogę nasrać na Evrona.
Bo zdarzają się, szanowni państwo, takie sytuacje, że biologiczny, podkreślam biologiczny mężczyzna rodzi dziecko.
Razem z Wanną Marią odpłynęły w siną dal nadzieje lewicy na pozostanie w parlamencie.
<laughs> Wanną Marią.
Teraz, kiedy przejęliśmy ich symboliczny jeden procent, to wreszcie my mamy większość. Biegiem na salę posiedzeń. Czas pokazać Pluskowi, gdzie raki zimują.
Drodzy Państwo, przed nami głosowania przełomowe dla losów naszej ojczyzny.
Oho.
Niech każdy oddany dziś głos będzie poprzedzony chwilą rozwagi, albowiem jego skutki wybrzmiewać będą przez pokolenia. A naszym widzom na transmisji live przypominam o zostawieniu łapki w górę i daniu suba. Lecimy z tym koksem!
Poczekaj chwilę. O już, sub zostawiony. No dobra, to jeszcze tylko jedna uwaga. Masz zawsze głosować odwrotnie niż dupa. Zrozumiano?
No jak?
Wiem, że możecie korcić, żeby czasami poprzeć lepszą ustawę albo przyblokować jakiś głupi pomysł, ale to jest ten moment, kiedy masz schować rozum do kieszeni i trzymać się dyscypliny partyjnej. Naszym celem nie jest poprawa ustawodawstwa w Polsce, tylko sprowokowanie Pluska.
Jak to? No co jest?
Ustawa o partnerskim społeczeństwie. Związki partnerskie całkowicie zastąpią małżeństwa. Dotychczasowe akty ślubu zostaną przekształcone w partnerskie po uiszczeniu kaucji.
No i pewnie. No co jest do chuja?
Szanowny panie marszałku, ja bez żadnego trudu. Wysoka Izbo, dzisiejsze głosowania to symbol zmian przetaczających się jak walec po polskiej scenie politycznej.
Po moim trupie, szajse twoja mać. Myślisz, że możesz sobie tak ze mną pogrywać? Już zbyt długo znosiłem twoje panoszenie się na moim podwórku. Nie będzie Polak pluł mi w twarz.
Oho. Co jest? Megazord.
Cholipka, gdzie się podział Plusk? I gdzie my w ogóle jesteśmy?
No i człowiek chce zrobić coś dobrego, tak? Choćby nie wiem, tym niedołężnym staluchom w D P S-ie pomóc.
Rafał Trzaskowski.
Więc wpisuję w czata, co żrą staruch.
Trzonkowski, przepraszam. Dobra, no, nie ukrywajmy, tak? Co tu się wydarzy? Ja pierdolę. <laughs> Ale item.
Kurczaki, ziemniaki, kurczaki i ziemniaki. Mam złe przeczucia.
Kurczaki, ziemniaki.
Tego się obawiałem.
Czego, piwniczki z winami?
Przeczytaj etykietę.
Wina pluska, o kurwa.
Sugeruję napakować tyle prowiantu, ile damy radę unieść. Coś mi mówi, że za tymi drzwiami będziemy go potrzebować.
Kolejny? Był tu ktoś przede mną?
O tak, taki jegomość o wilczych oczach. Bardzo się śpieszył. Zagrał jakąś pompatyczną melodyjkę na pianinie i chwilę potem go nie było.
Nie, nie. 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 Ja pierdolę, dlaczego? No jak? Kurwa. Kurwa i zapomniałem. Jezu.
Wasze marne moce nic tu nie zdziałają. Jest tylko jeden sposób, by pokonać Pluska na jego własnym terytorium. Przedwieczny rytuał sejmowego pojedynku.
Nie pozwalam. Rytuał został zakazany. Jest zbyt niebezpieczny. Taki poziom cringe'u może zabić.
Nie mamy wyboru. Musimy zaryzykować. R Plusk. Odważysz się?
Jaku? Z przyjemnością.
Zatem niech tak będzie. Podajcie mi łańcuch.
Halo, halo.
Kurwa łańcuch.
Co tu się dzieje?
Historia.
Witamy na epickiej bitwie.
Nie, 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 kurwa nie, błagam nie.
Lil Duck M C
Yo, yo, suki.
O Jezu, o Jezu, o Jezu.
Wjeżdża tu na scenę, Jary Będę dziś dla Pluska, a nie małym kłopotem.
O Jezu.
Kim jest ten bajerant? Każdy dziecka.
O Boże. Nie, kurwa, nie dawajcie mi proszę brać udziału w tym.
Plus na mikrofonie, w głowie się nie mieści, jechać leszczy, z bisowcami się nie pieścić. Ja jestem bajerant, lustro, prezesie.
O Jezu. Kurwa.
To wciąż walczy z prawdą,
Nie da się zatrzymać nawet. Co tu kurwa robi ten? Sobel.
Duch może w Brukseli, ale serce w kraju, po to to wróciłem.
Zajebie się. Ratunku, pomóżcie mi kurwa, błagam.
Ty na co czekasz? Zanim czuję w kościach, że to będzie ostateczne starcie.
Ja na co czekam, kurwa, na co czekam? Ty słyszałeś, co się działo przed chwilą?
Lepiej się dobrze przygotuj, bo drugiej szansy nie będzie.
Na co czekasz? Czuję, jakbym mnie, nie wiem, jakbym oglądał ekipę albo coś. Tylko nie motor ten. O kurwa.
Dziadku, daj mi siłę. N D H skurwysyny.
Nie no, błagam. Pierdolę, soluję go już. No jest.
Wygrałeś tę rozgrywkę, ale jeszcze się spotkamy.
Nie. <laughs> Daj spokój, no.
Zaraz zrobię ci taki piach w Unii, że się zesrasz. I zobaczymy, co zrobisz, jak Urszula zablokuje ci wszystkie fundusze, a kraj rozpadnie się w ruinie.
Serio? To już koniec?
Na to wygląda. Płynie z tego wszystkiego cenna lekcja.
Niby jaka?
Nigdy nie płać za grę więcej niż trzydzieści złotych.
<laughs> No i klasa.
Twenty minutes later.
Sprawiedliwość została wymierzona.
Oho.
Imperatorze. Czy zasłużyłem na małe co nieco?
Zasłużyłeś.
Nie mów, że będzie...
Wracaj do kuwety.
Nie mów, że to kot jest.
Niech pan przewodniczący myśli, że wygrał, a tak naprawdę usunął naszą ostatnią przeszkodę do osiągnięcia pełni władzy.
Nie, tylko nie Grodzka.
<laughs> Fajne. Nie no, kupimy. Ja kupę. Fajno, fajno, fajno. A za ten, a za ten rap battle na koniec, to przesada była wielka. No tak, idę oklepać Sandrę w drugim pokoju, bo dobrze wie, co była i nie ostrzegła. Także mam nadzieję, że jak Daltonowi Prime za, zapewni Sandrze nowe zęby.
Ameby mam na membranach, siedzą na plecach mi jak K G B. Oliwa dawno jest w ogień olana, dlatego software się pali jak rage, kurwa. Same ludziki myślę, kora mózgowa o opony wsze. Rapid eye movement, bo wchodzę do R E M. Zgubisz religię, jak tylko z tym skończę psie. Hu.